Tak jak obiecałem, z okazji 500 subskrypcji na kanale Srebro dla Zuchwałych przedstawiam cały oto mój stack srebra fizycznego, jaki udało mi się zgromadzić do tej pory. Zapraszam na odcinek. Wreszcie spotykamy się w odcinku, w którym mogę przedstawić Wam cały mój stack. Stack oczywiście z okazji 500 subskrypcji kanału Srebro dla Zuchwałych. Po raz kolejny bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Za te 500 subskrypcji i przede wszystkim za ten rok razem, bo kanał Srebro dla Zuchwałych obchodził również pierwszą rocznicę powstania. Także te dwie okazje nam się dość fajnie zeszły i dzisiaj jest taki specjalny odcinek. Musicie mi wybaczyć, bo jestem naprawdę troszeczkę zdenerwowany tym odcinkiem, poza tym jestem troszkę chory, więc być może będzie troszeczkę więcej tutaj jakiegoś przeciągania i sapania z mojej strony. Poza tym pogoda nam się troszkę zmieniła, ale mam nadzieję, że ten odcinek wypadnie dość fajnie. Będziecie zadowoleni z tego, co Wam dzisiaj przedstawię. Tak więc nie przeciągając już, zapraszam. Dzisiaj będzie troszeczkę kręcenia z ręki, także wybaczcie te wszystkie poruszenia i skoki kamery. Mam nadzieję, że to ładnie, sprawnie pójdzie. Zacznijmy może od srebrnego złomu. W dużej mierze to jest wszystko to, co pokazywałem Wam nie tak dawno przy okazji ważenia właśnie tego sreberka, ale przypomnę dla tych, którzy tego odcinka nie widzieli. Głównym, że tak powiem, trzonem tutaj tego mojego stacku są monety z USA o próbie 900. Tutaj mamy taką fajną, zgrabną tubę, którą ostatnio udało mi się nabyć. Jest tutaj 49 dziesięciocentówek. Małe monetki, ale w takiej ilości bardzo fajne takie do zbierania właśnie. Także może wysypię kilka, żeby pokazać, że tam w środku nie ma powietrza albo jakichś wypchanych chusteczek. Jest tutaj 49 sztuk. Mam nadzieję, że kiedyś przy okazji uda się kupić jedną i będzie już wtedy komplet. I będzie taka pełna tuba do zamknięcia. Dalej mamy tutaj 25-centówki w takich paczuszkach po 20 sztuk. Bardzo fajnie się te woreczki strunowe tak tutaj sprawują tutaj przy tych akurat monetach, przy tej wielkości. Kiedyś zastanawiałem się nad tym, czy je czasem nie zrolować, tak jak to kiedyś były fajnie monety rolowane w takie papierowe torebeczki, ale myślę, że tutaj te woreczki tutaj spisują, będą się tutaj sprawdzać dość dobrze. I nic z tym raczej nie będę robił. Obok mamy monety z 64 roku.
czyli pełna 900, monety 50-centowe. Jak dotąd jedyny Benjamin Franklin z 54 i Walking Liberty tutaj w tym stacku. Obok mamy 6 sztuk 50-centówek z lat 65-69, czyli to już jest próba 400. I tu jeszcze taki jeden fajniejszy egzemplarz, który trzymam tak trochę osobno. Nie wiem po co, ale być może kiedyś ktoś to doceni, że ta moneta jest, no nie wiem, czy w jakimś dobrym stanie, czy w drugim może, ale trzymam go tutaj tak dla chyba takiej własnej, chyba tylko i wyłącznie woli i kaprysowi. Łącznie, jeśli chodzi o srebro amerykańskie, to mam tego około 14 uncji. Niepozornie to wygląda, ale to faktycznie jest 14 uncji czystego srebra. Już tutaj przeliczając tą próbę. Więc bardzo fajnie. Dalej, tak jak pewnie pamiętacie, mam słabość tutaj do srebra kanadyjskiego. To już jest próba 800, ale równie też fajne monety. Tutaj jest łącznie 10 25-centówek. Mamy też 7 50-centowych monet z Kanady. Tutaj z lat do 67. No, pokaż, pokaż, nie bądź nieśmiała. Jest, pojawiła się rok 66. Z drugiej strony młodsza wersja królowej. I moneta jednodolarowa kanadyjska, też bardzo fajna, taka solidna. <clears throat> Przepraszam. Z roku 63, 62 nawet. Też trzymana troszeczkę osobno, ale to nie ma jakiegoś tam większego znaczenia, bo widać, że troszeczkę jest ta moneta zmęczona. Obok srebro z PRL-u, monety 200-złotowe, tak popularne mapki o próbie 625. Obok są też trzy monety z Igrzysk Olimpijskich, z okazji Olimpiady. Łącznie tu jest 15 monet, czyli 12 mapek, 3 olimpiady i też tak około 4 uncji czystego srebra tutaj zawarte w tych monetach. Kolejne są tutaj monety z Australii, moje ulubione. Rok 1966 i takie bardzo fajne 50-centówki z Australii, próba 800.
No pokaż się. Dzisiaj coś wszystko widać takie nieśmiałe, ale miejmy nadzieję, że się w końcu zlituje. O właśnie. Mówię, naprawdę bardzo lubię te monety, bardzo lubię ten tutaj wizerunek z tej strony. Świetna moneta, naprawdę bardzo świetna. Ale niestety dość mało ich jest, przynajmniej ja ich dość mało widzę w takich dobrych cenach, więc są 4 sztuki, no miejmy nadzieję, że kiedyś trochę ich przybędzie. Tutaj mamy też w sumie trochę niedawne zakupy. Całkiem niedawno doszła pierwsza moja lira, znaczy dokładnie 500 lirów z roku 1961. O, tutaj jest. To jest srebro o próbie 835. I tutaj mam właśnie taki zbiór tych monet. To są monety ze Szwajcarii i moneta włoska, to jeszcze z Austro-Węgier ostatnio taka korona tutaj wpadła. Przy okazji innych zakupów. Malutka moneta, ale to jest już takie dość konkretne srebro, konkretna próba, więc czemu nie? Jak najbardziej. I obok takie monety troszeczkę luźniejsze, tak jak już wcześniej pokazywane. Moneta z Holandii, tu moneta z Francji, 20 franków. Tylko to jest próba 680, dlatego tak sobie leżę troszeczkę sama, bo nie mam innych monet z takiej próby. I tutaj do tego doszły jeszcze monety z Wielkiej Brytanii, pół korony, dwie sztuki do posiadanego już wcześniej florena. Całość tego mojego srebrnego złomu to 27 uncji czystego srebra. Przejdźmy może teraz do moich monet bulionowych. Jak mówiłem Wam wcześniej, staram się zbierać je rodzajami, tak żeby można było je schować w tubie. Udało mi się to jak na razie tutaj z kanadyjskim liściem. Jest tutaj ich 25 sztuk, które sobie tutaj potem leżakują już bez kapsla w tej tubie. Obok to Brytanie z tego roku 22 sztuki dokładnie. Także brakuje mi jeszcze około 3 sztuk, aby tą tubę tutaj sobie zamknąć w całości. I obok mam 15 uncji takich luźnych monet bulionowych. Głównie to jest, tak jak widzicie, to są kangury, troszeczkę amerykańskiego orła, którego nie udało się ostatnio kupić, i kilka liści kanadyjskich tutaj. Monety czekają tutaj na jakieś większe zakupy i wtedy będę je przekładał do tub, jeśli będzie już tutaj odpowiednia ilość. Razem są to 62 uncje, więc już też bardzo fajny wynik. Jestem dość zadowolony tutaj z tych moich zakupów bulionowych.
A przejdźmy może teraz do tego chyba, co jest najbardziej tutaj może spektakularne w tym całym moim stacku, czyli moje monety premium. Jest to, jak wiecie z moich wcześniejszych filmów, jest to takie średnie premium, czy małe premium nawet. Nie gustuję tutaj w monetach jakichś lustrzanych i tak dalej, więc to są takie bulionówki tak do 40-50% powyżej spotu najczęściej, więc no więc może nie ma tego dużo, ale ja tam jestem zadowolony z tych zakupów. Zacznijmy od lunarów, bo praktycznie chyba od nich się to wszystko zaczęło. Pierwsze moje zakupy to właśnie była między innymi moneta tutaj Rok Koguta, moneta lunarowa. Wcześniej były zakupy monet jednouncjowych, po jakimś czasie narodził się pomysł do kupienia monet dwuuncjowych, które widzicie powyżej. I to się udało. Rok Małpy to był taki szczególny rok, gdzie kupowałem go już z drugiej ręki i tak średnio, prawdę mówiąc, wspominam ten pomysł, ale nie narzekam. Są te monety, bardzo fajnie wyglądają i są częścią tego właśnie stacku. Tak jak widzicie, tutaj te pojedyncze takie egzemplarze kupuję po 2-3 sztuki. Kiedyś było właśnie pomysł, żeby 3 sztuki kupić, później ze względu na to, że gdy dowiedziałem się, ile takich monet premium w ogóle jest na rynku, ograniczyłem się do 2 uncji. Ale to nie ma jakiegoś tam większego znaczenia chyba w tej chwili. Część monet mam po jednym egzemplarzu, po dwie. Jest to różnie, to zależy od chwili po prostu i od tego, ile monet jestem w stanie kupić. Tak więc tu mamy serię Lunara 2, którą jak wiecie ostatnio właśnie została zakończona i czekamy na Lunara trzeciego. Nie wiem jeszcze, jakie monety będę kupował, czy w podobnej konfiguracji jak tu widzicie, czyli monety jednouncjowe, dwuuncjowe. To się jeszcze okaże, ja się jeszcze nad tym zastanawiam. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mamy jeszcze trochę czasu, żeby to kupić, więc nie śpieszę się jeszcze z decyzją. Kolejne monety to kookaburry. To też był skład, to też były monety, które były kupione za pierwszym razem, tutaj przy pierwszym zakupie. Rok 2017, 18 i 19 do tej pory udało mi się tutaj kupić w ciągu tych moich zakupów. I tak jest jeden brzydal, zgadza się. Kupiłem go właśnie w roku 17 razem przy właśnie z tym pierwszym zakupem, także to jest mój pierwszy i ostatni jak na razie brzydal. I zobaczymy, czy jest szansa, żeby w ogóle kiedykolwiek tutaj misiek dostał jakichś kolegów do zabawy tutaj ze swojego gatunku.
Ta moneta jeszcze mi się podobała, no i dlatego ten brzydal był w kolekcji. Niestety wydanie 18 to mi się totalnie, totalnie nie podobało i ten mój koalostrend od tego właśnie momentu się zaczął, od tego roku 2018. Ale misiek sobie jest tutaj razem z innymi monetami i jest częścią tego stacku. W ogóle nie mówiłem na samym początku, bo troszeczkę ten chaotyczny jest odcinek niestety, przepraszam. Monety, co prawda kanał ma rok i Srebro dla Zuchwałych jest wydawane przez rok, to tak mój stack ma już 2 lata, bo pierwsze zakupy były robione na koniec sierpnia 2017 roku, przepraszam. Tak więc jest to już ponad dwuletnie zbieranie tych monet, dlatego widać tutaj troszeczkę więcej monet z tego roku właśnie 17 i 18. Ale kontynuujmy. Mamy tu oczywiście nasze ulubione Bestie Królowej. Nie wiem, czy ulubione, ale po prostu Bestie Królowej. Od pierwszego wydania, znaczy ta moneta też nie była kupiona za pierwszym razem, no już potem ją dokupowałem. Pierwszy był właśnie gryf i potem był czerwony smok. Ale mamy tu tych pierwszych kilka wydań tutaj po jednym egzemplarzu, potem już monety kupowałem w ilości 2 sztuk. Oczywiście nie ma jeszcze ostatniego wydania, czyli Lwa Mortimerów, ale na to jest też jeszcze czas, żeby to kupić, więc na razie z tym się nie spieszę, jak pewnie się domyślacie, ze względu na te takie wahania kursowe. Ale myślę, że już niedługo to się jakoś ustabilizuje i będzie wiadome, czy srebro po prostu kosztuje więcej, czy srebro wraca do swoich poziomów, więc myślę, że już niedługo kolejne zakupy z tych monet właśnie, które pojawiły się na koniec tego naszego roku 2019, pojawią się w stacku. Z innych monet mamy tu jeszcze australijskiego orła. Też takie po prostu sobie wydanie 18 i 19 po dwie sztuki, bo bardzo mi się te orły podobają. Tutaj krokodyle zamknięte w worku próżniowym, ze względu na to, że oczywiście nie ma do nich kapsli i ja je mam w takich koszulkach i obawiałem się po prostu, że jeśli ten worek otworzę, to z tych koszulek za dużo nie zostanie, więc po prostu krokodyle zostały zamknięte, są nadal hermetycznie opakowane. Obok mamy też dwa smoki, które miały pecha i zostały zamknięte razem z nimi i jeszcze jedno wydanie z roku wcześniejszego, tygrys i smok. Oczywiście tygrys i smok.
Tutaj obok są takie luźne wydania. Kto kupuje mniej więcej tam, gdzie ja, ten wie, skąd one się wzięły. Są to monety, które były... To są starsze roczniki, to nieraz są lata 2016, nieraz też wydania wcześniejsze. Były po prostu takie partie monet, które cieszyły się małą popularnością, ale były za to w dobrych cenach. I to były monety praktycznie w cenie bulionu, więc zamiast kupować takiego zwykłego jakiegoś tam liścia czy kangura, to wtedy decydowałem się, że kupię po jednej, dwóch sztukach. Stąd właśnie się wziął mój tutaj ciężko zmęczony puchacz, który zamienia się powoli w sowę białą ze względu tutaj na te plamy. Na tych monetach też oczywiście wychodzą te niedoskonałości tych monet kanadyjskich, które były przed rokiem 2018. I te milk spoty, które tak sobie niestety wychodzą dość śmiało na tych monetach. I jak tutaj widać z bliska na niektórych tych monetach te milk spoty widać, ale na niektórych nie, bo to już na tej antylopie to nie zauważyłem, żeby się pojawiały. Tutaj mamy tego kanadyjskiego liścia, tą wersję Incuse, czyli tą taką wklęsłą. Ja też sobie taką jedną sztukę sprawiłem, ale jakieś tam bez oczywiście jakichś planów większych, jeśli chodzi o tą monetę. I tutaj mamy dwie Brytanie, ale nie są to zwykłe Brytanie, to są wydania, nie wiem, czemu ja wam kręcę tak ze skosa, przepraszam. To są wydania tak zwane privy marki, czyli prywatne wydania, znaczy może nie prywatne wydania, są to wydania na zlecenie jakichś prywatnych mennic i tak dalej, więc nieraz te wizerunki są takie same, nieraz różnią się jakimś tam drobnym szczegółem. Tutaj jest taka właśnie bardzo fajna, lustrzana wersja i taka pseudolustrzana i mniej więcej ze względu na to zdecydowałem się na zakup tutaj tego egzemplarza. Akurat w Brytaniach te privy marki mają gdzieś ukryty jakiś właśnie ten znak, że są prywatne wydanie. Mam nadzieję, że uda się znaleźć, bo tutaj one się pojawiają tu na obrzeżach. Są takie zwierzątka, znaczy no, związane z rokiem tutaj, z lunarem tak jakby, bo tutaj mamy wydanie z roku 16 chyba. Nie, 2014, więc to jest chyba rok konia, tam był koń. I tu jest 2016 rok. Czyli 16 to była małpka. Małpka, tak, i tu jest gdzieś właśnie małpa na tych bokach. To słabo widać niestety, Tutaj na tej kamerze i z tym moim nagrywaniem z ręki, przepraszam, ale być może kiedyś jakiś odcinek powstanie na temat tych privy marków, chociaż coraz mniej tych monet widzę i nie wiem, czy to tak prawdę mówiąc nadal jest tutaj propagowane i stosowane. Ok, to by było z grubsza tyle. Za chwilę ustawiam na kamerę z powrotem na statywie, ale jeszcze nie wyłączajcie odcinka, bo jeszcze mam coś ciekawego do pokazania. Jesteśmy z powrotem. Tak jak mówiłem wcześniej, mieliśmy dwie okazje, dwa takie jubileusze jakby. Jeden z okazji właśnie 500 subskrypcji, drugi z okazji pierwszego roku. Więc co to za uroczystości bez prezentów? Także postanowiłem również coś zakupić. Właśnie jako ten prezent. I oto on. Długo zastanawiałem się, co kupić. Chciałem kupić coś do stacku, ale z jednej strony właśnie związane z tym stackiem i z tą drogą, którą przyjąłem. Z drugiej strony chciałem kupić coś wyjątkowego, czego do tej pory raczej nie kupowałem i prawdopodobnie nie będę w przyszłości kupował. Nie wiem, zobaczymy, chyba że mi się odmieni. Więc chciałem, żeby właśnie było to jakąś tam częścią tego stacku, ale też żeby się wyróżniało tutaj na tle innych monet. Tak więc z okazji 500 subskrypcji kupiłem taką oto 10-uncjową wersję Bestii Królowych. Muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo fajna moneta, bardzo mi się podoba. Jak ją tu pokazać, żebyście ją widzieli? Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tych monet. Zrobiły na mnie duże wrażenie. I nie wiem, naprawdę nie wiem, co o nich myśleć. Czy nie zacząć ich kupować, czy nie, ale naprawdę jest to bardzo fajna moneta. Bardzo ładnie, może tego nie widać tutaj na tym filmie, ale bardzo ładnie widać te detale tutaj na tej monecie. Więc jestem naprawdę zadowolony z tego zakupu. I myślę tutaj, że jest to fajny zakup tutaj dla uczczenia tych 500 subskrypcji. Tak więc jednorożec dołącza do monet premium, o których nie mówiłem wcześniej tak naprawdę. Monet premium mam 55 uncji, bo to uciekło tutaj łącznie z tych wszystkich monet jedno- i dwuuncjowych. Także teraz dołączył do niego 10-uncjowy jednorożec. Ale prawdę mówiąc tak trochę słabo, skoro mamy dwie uroczystości, jeden prezent. Więc zobaczmy, czy mamy coś tutaj jeszcze.
Mamy kolejną monetę 10-uncjową. Tym razem jest to byk. Obie monety to wydania 2019. O, tu widzę, łapie się w kadr. I nie wiem, czy wiecie, jeśli ktoś interesuje się tymi monetami, to wie, że bestie królowej w wersji 10-uncjowej wychodzą z takim lekkim poślizgiem, więc mamy dopiero właśnie, tutaj jesteśmy na etapie jednorożca i byka w tym momencie, ale kolejna 10-uncjowa moneta, tym razem z okazji właśnie pierwszego roku kanału Srebro dla Zuchwałych, więc mamy 20 uncji w postaci dwóch takich monet i razem daje nam to 75 uncji tutaj monet premium. Wiadomo, tutaj te monety, może nie wszystkie powinienem nazywać jako monetami premium, ale no liczmy tutaj w całości, mamy to 75 monet premium, plus te tutaj 7 monet, które pokazywałem wcześniej. To jest takie dla mnie takie premium 2, ja to tak nazywam u siebie, czyli monety z jednej strony nie bulionowe, ale z drugiej strony monety, do których nie mam jakichś tam większych oczekiwań, jeśli chodzi o wzrost cen, więc tak naprawdę traktuję jako bulionówki. Ale podsumowując, tutaj to wszystko, co Wam dzisiaj pokazałem, łącznie na stole w tej chwili jest 171 uncji czystego srebra i to jest mój wynik z ostatnich 2 lat do zbierania. Ja jestem zadowolony z tego wyniku ze względu na to, że wynika to on z moich możliwości i finansowych, i moich założeń, bo ja nie wychodzę z założenia takiego, że na tą chwilę jeszcze przynajmniej, żeby całego srebra, żeby całe moje pieniądze, całe moje oszczędności tutaj pakować w srebro fizyczne. Aż takim hardcorem jeszcze nie jestem. Także no to jest jakiś tam procent tych moich oszczędności, tego co uda mi się odłożyć, to ląduje właśnie tutaj do tego stacku pod różną postacią, jak widzicie, czy srebrnego złomu, czy monet bulionowych, czy też monet premium. Ale tak to się przedstawia. Ja jestem z tego wyniku zadowolony. Jeśli macie większe staki, no to super, gratuluję. Bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. Jeśli z kolei macie mniejsze staki, to się też tam jakąś nie przejmujcie, bo wiadomo, że każdy zbiera w takim tempie, jakim chce i na tyle, na ile uważa, że powinien. Więc absolutnie tutaj nie sugeruję się tutaj ani innymi filmami, ani też ja nie staram się tutaj oceniać, czy to jest dużo, czy to jest mało. Jak na moje warunki i na to, że byłem raczej w miarę systematyczny, to jest dobry wynik i ja jestem z niego zadowolony. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku coś wpadnie pod koniec roku tutaj do tego stacku.
I z bulionu, i być może z monet premium, więc zobaczymy. W każdym bądź razie to jest cały mój stack, który mieliście okazję zobaczyć. 171 uncji jak na chwilę obecną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trochę już widzę, pogoda się schrzaniła i to słońce zaszło, więc mam nadzieję, że film nie był zbyt ciemny. Jeszcze raz dziękuję Wam za 500 subskrypcji, za to, że niedawno mogliśmy przeżywać tą fajną chwilę. Na temat moich planów, jeśli chodzi o kanał, to więcej wypowiem się w jakimś odcinku, który pewnie pojawi się na początku przyszłego roku. Wtedy też mniej więcej powiem Wam, jakie są moje plany co do kanału, jakie są moje oczekiwania przede wszystkim co do kanału. No, nie ma co tu ukrywać, że fajnie by było podwoić tą liczbę subskrypcji z oczywistych powodów, ale będę się cieszył każdym wynikiem. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.